Piątego stycznia obchodziliśmy w szkole Dzień Sportu. Wszystkie klasy brały udział w rozgrywkach sportowych oraz przygotowywały plakaty o ulubionych dyscyplinach. To był bardzo udany dzień, a wspólna zabawa jeszcze bardziej zintegrowała nowe klasy. Klasy pięć osiem brały udział w konkursie pod tytułem Kocham Cię Szesnastko. Uczniowie i nauczyciele rywalizowali w różnych konkurencjach, między innymi architektura, muzyka i historia. Publiczność reagowała bardzo żywiołowo, obserwując zmagania swoich kolegów oraz wychowawców.
Dwie osoby z każdej klasy wychodzą na środek. Z piątej D, z szóstej A, z szóstej B, z szóstej C, z siódmej A, z siódmej B, z siódmej C.
Bajka z
Piątek przed feriami był super dniem w szkole. Tego dnia klasa zero trzy brała udział w balu karnawałowym Na dnie oceanu. Już od rana pojawiły się kolorowe postacie, które stroje nawiązywały do tematu balu. Na sali podczas pląsów robiło się kolorowo. Wszyscy bawili się wesoło, a uśmiech nie znikał z twarzy mimo chwilowego zmęczenia. Wspólna zabawa przyniosła wszystkim wiele radości. Kolejny bal karnawałowy już za rok.
Choć zapisali dla nas dobry
dziewiętnastego stycznia w naszej szkole odbył się trzydziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Myślę o nas, a dusza ma bredzi. Niczego nie można się od niej dowiedzieć. By dialog był pełny, trzeba dusz dwóch, a życia wacik nie daje nam tchu. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
Byliście jak zawsze cudowni, wspaniali, także dziękujemy, do zobaczenia za rok. Gramy do końca świata i jeden dzień dłużej!
Przed nami kilka dni odpoczynku. Spytaliśmy się uczniów naszej szkoły, co będą robić w feriach zimowe.
Masz jakieś plany na ferie? E, na początku najprawdopodobniej jadę na e, ferie zimowe, a później najprawdopodobniej do, na basen do Santiago. Ty? Ja to na przykład całe, całe, całe ferie siedzę w domu. Jakie macie plany na ferie?
Ja będę jechać do cioci i do bliskich.
Ja będę leciała do ciepłych krajów. Ja lecę do Barcelony. Jakie są twoje plany na ferie?
Będę e, czytać e, tak, takie mity słowiańskie. Będę czytać mity słowiańskie i pójdę do mojego dziadka.
Jak będziesz spędzać ferie? Będę siedziała w domu. Dziękuję.
Myślę o nas.